Sebastian, witam was w pierwszym odcinku z Sebastianowic. No i ten nieznanego. Oczywiście to jest miasto Sebastiana, czyli moje i nieznanego, ale to jest tak naprawdę Sebastianowice. No, jeszcze spytał się nieznanego, czy tak może być, no. I dzisiaj sobie Boże będziemy jakiś coś budować. To jest mój domek taki mały. Mały, no. Tu mam takie coś, tu mam sobie tarasik. Na wodzie w ogóle mam ten dom, jak widzicie. Więc jest git. No. Pyk. Wchodzimy. Ogólnie my takie wiosce, znaleźliśmy jakąś wioskę i właśnie tutaj będziemy robić jakieś miasto. No. I tyle w sumie. Nieznane jeszcze domku nie ma. Znaczy, nie ma domku tak naprawdę, bo ten domek też nie zbudowałem od razu. To nasz domek był tutaj. Chyba to jest ten. To jest podpisany. Tak, to jest ten. Nie jest podpisany, to jest ten, no. No, tu skrzyneczkę miałem i na górze też jest łóżko z skrzyneczką. No. To jest ten właśnie domek. Nic tego nie ma, jak widzicie. Na serwerze. Na serwerze. Co to jest? Czekaj. Co to jest? Nie, nie, nie znany to zbudował? Czy nie ma wejścia? Zaczął budować i tam. Dziwne to, nie? To wygląda, jakby jakaś żabka miała być budowana, właśnie taka zielona, jakby wiecie o coś. Tabliczki. Tu, tu nic nie ma. To ja zniszczyłem wam poprzednie miasto. Co jest? Z tym zrobię tak samo. To tylko kwestia czasu. I sobie o co chodzi. Z- Zaraz się dowiecie, co ja tutaj mówię, bo to zaraz będzie to samo. A ja wam tylko przypominam, żebyście zostawili łapkę w górę i subskrypcję. No i będzie więcej tego typu filmów po prostu. No i tyle. Hmm. Zniszczyłem wam poprzednie miasto. Z tym zrobię tak samo, to tylko kwestia czasu. Nie wiecie pewnie, ale mieliśmy inne miasto. To o tym wiecie. Które zostało zniszczone właśnie. Dlatego z- mamy nowe. Aha. To ja zniszczyłem wam poprzednie miasto. Z tym zrobię tak samo, to tylko kwestia czasu. Ej, co jest? Ej, mam normalnie gęsią skórkę. Wątpię, żeby to, to był nieznany jakiegoś pranka nam yy, mi robił. No, mi robił bardziej. Więc nie wiem, o co w tym chodzi. Pierwszy raz tak naprawdę widzę ten budynek. Nie wiem, o co chodzi. No i tyle w sumie. Znaczy to oczywiście nie koniec odcinka, bo ja miałem w planach budować coś. Jakiś domek na przykład nowy. No ale trochę jestem zaniepokojony tym.
O co chodzi? Dobra. Nie wiem. Tu jakiś zwykły domek. O, ziemniaki w ogóle. No nie wiem, o co chodzi. Jest to trochę straszne moim zdaniem, bo jakby wiecie, o co chodzi, to ktoś sobie ten napisał jakąś tabliczkę. Zresztą wbił na serwer. Znaczy teraz nikogo nie ma, popatrzcie, jestem tylko ja. Tu piszę wariat Seba. Nie wiem, o co chodzi. Totalnie. Yy, ała. Hmm. Wiem, poczekajcie. Może ja spróbuję zadzwonić po prostu do nieznanego. Pójdę po telefon, po drugi i zadzwonię. To poczekajcie chwilę. Dobra, poczekajcie, już do niego dzwonię. Mam nadzieję, że odbierze. I tyle. Czekamy. Okej, już jestem, z nieznanym się połączyłem. Siema. Przywitaj się.
Halo, cześć.
No. Słuchaj, jest sprawa, bo byłeś u nas na serwerze na Minecrafcie ten? Na mieście?
Jakim?
No u nas to jest to nasze miasto.
Chyba tak.
Byłeś?
Nie, nie, jednak nie.
Byłeś, byłeś. Ale nie o to mi chodzi, nie o to mi chodzi.
Co?
Czy byłeś tak, nie wiem, z wczoraj albo dwa dni temu, o to mi chodzi.
Nie byłam.
Bo jest jakaś sprawa, bo słuchaj, co teraz nagrywam odcinek, bo chciałem sobie coś pobudować, nie?
No.
I obok tego domku takiego naszego, co był na początku, jest jakiś taki zielony budynek. I słuchaj, są takie tabliczki. To ja zniszczyłem wam poprzednie miasto. Z tym zrobię tak samo, to tylko kwestia czasu. Wiesz coś na ten temat?
Nie.
No właśnie, ja też nie wiem, o co chodzi. Teraz myślałem, że sobie zwykły odcinek nagram albo coś. A tu jednak takie rzeczy, no. Dobra, jakby co, to ja zadzwonię po odcinku, dobra? To sobie pogadamy. Może sobie coś pogramy, dobra?
Dobra, może w Amonga pogramy.
Oki. O, no właśnie, no dobra. To cześć.
To pa.
No jak słyszycie, nieznany nic o tym nie wie. Yy... Nie wiem, co ja mam teraz zrobić. No ja bym po prostu tyle bym kończył odcinek, no bo <laughs> ja na serio nawet nie wiem, co zbudować teraz. Jest to trochę dziwne, no nie powiem, że nie. To ja zniszczyłem wam poprzednie miasto. Z tym zrobię tak samo, to tylko kwestia czasu. No to widzicie, no to. Nie wiem, o co w tym chodzi w ogóle. Dobra, no to my się widzimy po prostu w następnym odcinku. I co, może się dowiemy, co to za postać albo coś takiego, nie? Nara.